Witam na dzisiejszym dość nietypowym filmie, bo jak najpewniej wiecie, zaraz rok 2026, kończy się 2025, więc postanowiłem, że zrobię dla was taki troszeczkę specjalny odcinek dzisiaj. Nie ze skakania konkretnie na rowerze, tylko bardziej z opowiedzenia o ogólnie moim 2025 na kanale, ogólnie co się działo. Mam też kilka pytań dla samego siebie, na przykład, nie wiem, jakiś ulubiony wypad lub takie inne rzeczy, więc zaraz to zrobimy. Przyjdziemy na komputer, pokażę wam moje ulubione momenty. To jest mój kot, może go nie znacie. Powiedz coś. Więc przechodzimy do YouTube Studio i wam wszystko opowiem. Dobrze, więc my już jesteśmy na komputerze. Tutaj mam wypisane pytanka. Najlepszy wyjazd. Najlepszy wyjazd w tym roku. Moim zdaniem dwa najlepsze wyjazdy w tym roku. Ciężko mi było wybrać, bo jednak jeden to jest bike park, do którego często jeżdżę. Hey Bike Park oczywiście mówię. O Hey Bike Parku. Uważam, że to naprawdę fajny czeski bike park. To jest czeski bike park, na których hopy niosą trochę. W maju było otwarcie nowej trasy Huge Hugo i właśnie wtedy byłem tam. To jest ten film właśnie teraz, co widzicie, jest z tamtego dnia. Była nowa trasa wtedy otworzona. Był tam Dawid Czekaj, Wojciech Bajor. Oczywiście mega fajnie było ich spotkać. Mega spoko było. To jest film, na którym najpewniej też zobaczycie tą nową trasę. I to jest na pewno wydarzenie, które zapadnie mi w pamięci, uważam. Mega spoko wydarzenie rowerowe, też mega spoko bike park, mega niosą tam fajnie hopy. Da się podżibować, da się poskakać fajnie i każdy moim zdaniem znajdzie coś dla siebie. Muszę znaleźć ten moment. O, tu jest właśnie to otwarcie tej nowej trasy. Zobaczcie, ile ludzi tu jest. Gdzieś tu z boku stał Dawid Czekaj. O, nawet teraz nie widzę go, ale gdzieś tam z boku stał nawet Dawid Czekaj. O, tutaj będziecie widzieć jego Tutaj Dawid Czekaj leci właśnie. Pyk. Dobra, drugi taki najlepszy bike park w tym roku to uważam Bike Park Koprivna. Powiem szczerze tak, Hey Bike Park ma spoko hopy, ale na Koprivnej mam wrażenie, że tam jest taka prędkość, taka lotność spoko. Na serio, to było niesamowite doświadczenie na Koprivnej i na pewno chciałbym tam wrócić. Powiem szczerze, że to jest mocna konkurencja do Hey Bike Parku, bo te trasy, to wszystko tak dobrze tam wygląda, tak dobrze się tam lata, to jest niesamowite. Zresztą tam są dużo większe te trasy niż w Hey Bike Parku, to tak ucieszyło mnie bardzo, gdy tam przyjechałem. Mega spoko. Spotkałem też tam Dirt It More, więc też spoko wyjazd. I uważam, że te dwa wyjazdy powinny dostać takie wyróżnienie w tym roku. Ulubiony film. Ojeju, <laughs> trochę ich jest, ale jakbym miał wybrać jeden, Jeżeli chodzi o ulubiony film, to nie wiem, czy to można nazwać filmem, czy bardziej editem, to jest Forest Jeep. Uważam, że spoko nawet wyszedł, jak na tego. No w sumie spoko mi się to nagrywało mega i mega mi się podobało. Mega lubię ten las, co tam było, ten film. Może to nie jest jakiś super techniczny film, czy chodzi mi, że nie wiem, że jakieś tam super triki robiłem, ale jakoś mi spoko się to montowało, spoko się jeździło, więc uważam, że to też mega spoko edit. A jeżeli chodzi o taki film, taki normalny, to tak szczerze, szczerze powiem wam, że ciężko mi było wybrać taki normalny film, bo tak naprawdę każdy film mój w miarę tam lubię, może są takie gorsze, co gorzej było, ale uważam, że jedne z najlepszych filmów to były te z wakacji, vlogi co 2 dni. Z jakiego powodu? Inaczej. Byliśmy na tym spociku, który... Teraz widzę, że mam krzywą kierownicę na filmie. Dobra, nieważne. Po prostu lubiłem tamten czas, czas wakacji, bo wiecie, było ciepło w miarę, mogłem sobie jeździć z małą ekipą, wiecie, jeździliśmy na spocika, odbudowywaliśmy go, robiliśmy nowe linie. No, w sumie coś było w tym fajnego. Mega spoko to było. Może progresu wtedy aż takiego nie było, ale uważam, że na serio spoko były te filmy co 2 dni. Mega spoko mi się nagrywało te vlogi, jakoś tak fajnie było. I też miły to był czas, bo jeszcze to były wakacje właśnie. I mega fajnie. Największe wyzwanie. Dobra. Coś muszę zobaczyć na YouTubie, bo tak szczerze, no było troszeczkę wyzwań. Zobaczymy zresztą. Dobra, jeżeli chodzi o największe wyzwanie, to może nie nazwę tego aż takim mocnym wyzwaniem. To było akurat spoko, ale trzeba było szukać części, trzeba było kupić te części, złożyć ten rower. Znaczy samo składanie roweru nie było jakoś super ciężkie, ale same te części trzeba było wszystko research zrobić, wszystko zamawiać. Później, wiecie, były problemy z tymi paczkami różne i to było troszeczkę wyzwanie. Samo składanie roweru już nie. Dobra, poprosimy kolejne pytanie i to chyba już będzie ostatnie. Największy sukces. Mam jeden. To na pewno złożenie mojego nowego roweru. Powiem wam szczerze, to było dla mnie bardzo ważne. I widziałem też, że wam się spodobał ten odcinek, więc z góry wam bardzo dziękuję oczywiście za to. Dobra, może inaczej, nazywam to troszeczkę sukcesem, bo dla mnie to jest, jakby to powiedzieć, żeby spoko to było. Dla mnie to jest spoko bardzo, że osoby zaczęły już oglądać moje filmy, że wiecie, że już mam te troszeczkę Nieduże, okej, nieduże, ale mam community jakieś tam, że wiecie, że piszecie komentarze jakieś, że wchodzicie na film. Widzę, że oglądacie jakoś te filmy. Może to nie jest jakoś super dużo osób, to jest jakaś tam dosłownie garstka mała, ale jestem i tak wam bardzo za to wdzięczny, bo w porównaniu do tamtego roku, no jest różnica <laughs> trochę w wyświetleniach. Widzę, że jakaś część osób ogląda te filmy i się oczywiście nie poddaje z tymi filmami. Kiedyś też się pojawił komentarz, tylko muszę go znaleźć. To gość napisał i to uważam właśnie, to jest mega spoko. Polecam <laughs> używać jakiegoś filtru usuwającego szum wiatru lub oddechy, poprawi to jakość filmów. No i mega spoko, że piszecie właśnie takie komentarze, co tutaj jest, bo przez to poprawiłem troszeczkę jakość, że nie ma tego wiatru, nie ma tych szumów, co trochę przeszkadzało, nie będę ukrywał, mi też przeszkadzało przy tych filmach. I teraz nie słychać tego wiatru. Teraz już bez komputera, tak po prostu mówię. Bardzo dziękuję wam ogólnie za te wszystkie komentarze, za subskrypcje, za łapki w górę. To mi daje motywację. Bardzo wam za to dziękuję. Dziękuję za każdą cegiełkę dołożoną do tego kanału, bo może kiedyś się uda i się kiedyś rozrośnie ten kanał. Może teraz nie generuję jakichś ultra dobrych liczb, ale czuję, że progresujemy powoli. Więc bardzo wam dziękuję każdemu z was, co jest na tych filmach, co mi pomaga. Nawet ten, co przypadkowo ktoś trafił, bardzo dziękuję. To jest też ważne w tych filmach. 2026 jest nasz. Szczęśliwego nowego roku wam życzę. I co? Chyba to wszystko. Żegnam was, haszczak z 2025 i witamy 2026. I to jest niesamowite. Żegnam już was ostatni raz w tym roku. Żegnam już was. Na razie. Cześć.
And with that, the 2025 season comes to an end. Good night.